Problem, że takich błędów, których nie mogą się stać, mamy bardzo dużo. Pierwszym jest ten, który tu widzimy. Zawodnik na czwartym metrze, na wprost bramki, po stałym fragmencie gry stoi sam, nie ma żadnego przeciwnika, dookoła niego pięciu bodajże obrońców i on trzy razy dotyka piłkę, strzela raz, strzela drugi i dobija trzeci.
Tu z kolei krytykowani środkowi obrońcy odegrali ogromną rolę. Hernani przyjmował na klatkę piersiową, później było uderzenie i wreszcie kończy akcję celnym strzałem Pavol Stano. W tym momencie było 1-1.
I myślę, że taka trochę niepewna interwencja bramkarza Legii, tak jakoś wydaje mi się, że mógł się lepiej zachować, nie umniejszając oczywiście akcji Koronie i nie umniejszając tego, że Stano się tu bardzo ładnie zachował jak rasowy napastnik, a potwierdził nam to w następnych swoich sytuacjach, tych, kiedy grał w ataku, że coś tam w nim drzemie.
Zobaczmy od początku akcji, zobaczmy, ile swobody w tak ważnym miejscu boiska ma Sebastian Szałachowski, bo to zdaje się, on podaje, nie było na pewno spalonego.
Zobaczmy, oczywiście, zobaczmy od Ediego, który idzie, od drugiego pomocnika, którego w ogóle tam nie ma, od dwóch defensywnych, którzy stoją i patrzą, jak Szaławski ma tyle miejsca, i czterech obrońców, którzy są rozstrzelani na całą szerokość praktycznie boiska i jeszcze nie trzymają linii.
I tutaj dobre też interpretacje sędziego, który na początku puścił grę, bo chciał do końca zagrać Radović, ale nie mógł, bo jednak został nieprzepisowo zatrzymany przez bramkarza Korony. Czerwona kartka, perfekcyjnie wykorzystany ten rzut karny przez Vrdoljaka. Tak mówiliśmy sobie o tych meczach Korony. To ja myślę, że Legia też teraz ma bardzo ważny okres, bo Legia gra dwa mecze z rzędu u siebie. Z Górnikiem Zabrze i z Jagiellonią. 12. kolejka to będzie absolutny hit. A później gra w Krakowie z Wisłą, więc też mamy dla tych obu zespołów takie ciekawe, ciekawe najbliższe tygodnie i zobaczymy, czy Legia dzisiaj się przełamała na dobre, czy to jest znowu tylko taki kolejny, kolejny mecz, który daje trochę nadzieję przedwcześnie Legii, ale warto powiedzieć o tym, że Legia dzisiaj wygrała drugi mecz z rzędu w lidze. To się w tym sezonie Legii nie przydarzyło. Pamiętamy, że ze Śląskiem wygrała, wydawało się, że już Legia wystartuje, nic z tego nie było. Tak samo było po zwycięstwie z Cracovią, tak było po zwycięstwie z Lechem. Dopiero to zwycięstwo z Widzewem i teraz Koroną daje nadzieję legionistom, że może teraz rzeczywiście się obudzili już na dobre.
Zgadza się, no widocznie mamy bardzo ciekawą ligę, bo wychodzi z tego, że każda kolejka to jest bardzo ważny mecz dla jednej, dla drugiej, dla trzeciej drużyny.
Tak.
Natomiast co do Legii, no ja myślę, że takim człowiekiem, któremu w tej chwili kamień spadł z serca i wziął najgłębszy oddech w Polsce, to jest trener Skorża, który gdzieś tam wytrzymał ciśnienie działacze. Tu widzimy, że nie ma spalonego.
Absolutnie.
Działacze w Warszawie również wytrzymali to ciśnienie. On gdzieś miał na tyle siły, że przekonał, że umotywował zawodników i gdzieś popracował z nimi na tyle skutecznie, że Drugi mecz z rzędu ta Legia to jest taka Legia, którą chcemy oglądać i myślę, że tutaj dzisiaj trener Skorża będzie miał bardzo miły wieczór i przynajmniej do tego poniedziałku będzie już myślał o tym, że no, jest zdecydowanie lepiej, teraz to należy tylko utrzymać, a nie już pracować nad tym, żebyśmy zaczęli grać piłkę, czego na początku Legia nie robiła.
Sytuacje, o wiele więcej tych sytuacji Legii, o wiele więcej strzałów celnych, przewaga w posiadaniu piłki, więcej dośrodkowań, więcej rzutów rożnych. Legia w każdym z tych elementów gry dzisiaj była lepsza i zasłużenie zapewne wygrała. To jest statystyka drugiej połowy, jeżeli chodzi o strzały. Tylko jeden celny strzał Korony, aż 5 celnych strzałów legionistów.
Widzimy, co tutaj pod bramką Legia robiła, pod bramką Korony, natomiast paradoksalnie te pierwsze minuty ataki Korony, dwie, trzy sytuacje, po których mogła Korona zdobyć bramkę, no a później już w zasadzie teatr jednego aktora i tutaj te statystyki to